Prawa fizyki są wszędzie takie same? A może nie? W naszym wszechświecie zasady wydają się niezmienne: grawitacja, prędkość światła, stała Plancka. Ale naukowcy odkryli coś niepokojącego. W odległych galaktykach linie absorpcyjne światła wyglądają, jakby stała struktury drobnej, fundament fizyki, delikatnie się różniła. Czy to oznacza, że prawa fizyki zmieniają się w czasie lub przestrzeni? Niektórzy badacze twierdzą, że to może być efekt błędów pomiarowych, ale inni sugerują, że żyjemy tylko w jednej z wielu stref wszechświata, gdzie obowiązują nieco inne reguły. A gdybyś poleciał tam, gdzie prawa fizyki się zmieniają, czy twój mózg, ciało, a nawet czas mogłyby to przetrwać? Jeśli prawa fizyki nie są stałe, to jak możemy poznać prawdziwą naturę rzeczywistości? A co jeśli